Pan Jezus kiedyś dokładnie powiedział, że jeżeli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Chcemy więc dziś trochę inaczej przeżyć to nasze zastanawianie się nad Ewangelią. Ze mną jest Franek. Franek, zerknij do obiektywu. I teraz mi coś niecoś powiedz o sobie. Ile masz lat?
10.
Do której klasy chodzisz?
Czwartej. 2.
Mogę podpowiedzieć, że Franek jest synem naszego operatora. Czasami sięgasz do Pisma Świętego?
Ostatnio jak czytałem kawałek Ewangelii, nad którym dzisiaj będziemy rozmyślać.
Właśnie, czasami warto sięgać do Pisma Świętego. Sam czytałeś czy z rodzicami?
Sam.
Pięknie, ale czasami, tak ci podpowiem, możesz poprosić rodziców, żeby razem z tobą przeczytali Pismo Święte. To będzie takie rodzinne zastanawianie się nad Słowem Bożym. Co ciebie uderzyło w tej Ewangelii?
Że Jezus przyszedł na pustynię i nie jadł przez 40 dni, tylko dlatego, żeby ludzie nie mieli grzechu, żeby ludzie pozbawili się grzechu.
Pewnie. A po co w ogóle człowiek pości? Dlaczego musi pościć?
Żeby uciec od grzechu.
Chyba tak. Bo jak mamy wszystko wokół siebie, pełno jedzenia jest także wokół nas, to czasami trudno pomyśleć, po co żyję. I dlatego warto czasami odejść od tego zgiełku świata, gdzieś stanąć na boku i czasami warto popościć i stawiać sobie różne pytania. Jak to było z tym kuszeniem Pana Boga, Pana Jezusa?
Na początku szatan powiedział do Jezusa, żeby zamienił kamień w chleb, a on mu powiedział, że on mu odpowiedział i przeszli potem do drugiej pokusy, że Pan Jezus miał skoczyć z bardzo wysokiego budynku na oczach wszystkich, żeby pokazać, że nie może się zranić, bo jest Synem Bożym. A Jezus mu odpowiedział, że jest napisane, że
Spróbujemy dokładnie to odczytać z Pisma Świętego. Najpierw jak szatan kusi Pana Jezusa, żeby kamień zamienił w chleb, to Pan Jezus mu mówi: nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Jak ważne jest Słowo Boże w naszym życiu. Potem właśnie ta druga pokusa, gdzie szatan mówi: rzuć się w dół. A Pan Jezus mówi: nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Ale jeszcze trzecia była pokusa. Diabeł wziął Pana Jezusa na wysoką górę i co?
I pokazał mu wszystkie, całe królestwa świata i powiedział, że jak mu się pokłoni, to je dostanie.
Co ciebie w tej pokusie albo denerwuje, albo zastanawia?
Że diabeł nie ma tych wszystkich,
Właśnie, tak. To nieprawda, że diabeł posiada cały świat, że świat jest w jego mocy. Kłamstwo szatana. I czasami musimy uważać, żeby nie dać się zwieść, bo szatan po prostu okłamuje człowieka. Pan Jezus mówi wprost: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. A jak sądzisz, komu często człowiek chce służyć i w jaki sposób chce służyć szatanowi?
żeby na przykład był leniwy, żeby nie mógł gdzieś iść, a wtedy nie będzie musiał czegoś robić, a mu będzie przez to przyjemnie.
Tak, właśnie. Czasami tak to jest z tymi pokusami. No, czy dzieci są też kuszone?
I chyba najwięcej.
Pewnie, że tak. Chociaż myślę, że dzieci jeszcze nie tak bardzo są kuszone jak dorośli. My dorośli o wiele częściej jesteśmy kuszeni albo bardziej w sposób taki perfidny. A szatan, ponieważ jest inteligencją, potrafi nas niesamowicie kusić. I podpowiada nam, rób ta, co chce ta, albo cały świat do was należy, wy możecie ustawiać prawa tak, jak się wam podoba, nie musicie się liczyć z prawem Bożym.
I jest taka w Polsce nawet totalna opozycja, która i gardzi człowiekiem, i gardzi naszym państwem. Pokusa szatana. A my mamy słuchać Pana Boga i kochać każdego człowieka. Ta dzisiejsza Ewangelia jest Ewangelią w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Masz jakieś postanowienie na Wielki Post?
Jeszcze nie.
Warto wobec tego się zastanowić, jakie będziemy mieć postanowienie, by nie dać się zwieść szatanowi, by umieć przezwyciężyć każdą pokusę szatana. Pozdrawiamy wszystkich. Odwróć się jeszcze raz i pozdrów tatę i innych też.